Cześć, siemanko, z tej strony Kendamaniak. Dzisiaj nauczymy się właściwie Airplane'a. Airplane jest to trik, właściwie jeden z najbardziej podstawowych trików. Jest bardzo łatwy, fajny, więc myślę, że ten odcinek nie będzie za długi. Ale przynajmniej, nie wiem, postaram się was nauczyć jak najlepiej, tylko tak? Więc cóż, zostawcie subika i lajka, a ja lecę do nauki. Let's go. No to cóż, jedną z najważniejszych informacji o Airplane'ie to jest to, że wygląda on tak. I cóż, czy jest wykorzystywany w kombosach? Ja go nie wykorzystuję ani trochę, ale to zależy, kto jakby lubi jakie triki, tak? Ale dobra. Jak przynajmniej zacząć naukę? Trzeba tak mniej więcej w tym momencie, kiedy jest Ken już, wiecie, w tym momencie o jakby wahadła, <laughs> takiego jakby, to trzeba w tym momencie pociągnąć tam do siebie, jakby przyciągnąć ją. Wtedy Ken nabiera rotacji, no i wtedy po prostu jakby spike musi być w dół skierowany. Jak już ten ruch jakby jest zapamiętany, to musicie teraz tylko wycelować jakby w otwór w tamie to. I cóż, właściwie <laughs> no to chyba tyle, no bo jak już mówiłem, to odcinek będzie strasznie krótki pewnie. Jeszcze pewnie postaram się coś tam domontować, ale no. Pamiętajcie o uginaniu kolan i o zasubskrybowaniu tego kanału, tak jest, tylko takie informacje dodatkowe. No i cóż, właściwie pamiętajcie, by każdy trik zakończyć jednym ruchem. Jak kończycie na tamę, to tak. <laughs> Albo tak. Dobra. Dobra, to było bez sensu. Dobra, jak już opanujecie ten ruch i mniej więcej przynajmniej wiecie, gdzie spadnie Ken, to musicie jakby opanować ten ruch Kena. Czyli, że nie może robić obrotów jakby za bardzo takich, tylko trzeba nie za mocno jednak pociągnąć i nie za lekko, żeby nie zrobiło ani się tak, ani żeby nie zrobiło się o tak.
Jakoś tak dziwnie. Trzeba jakby tak dobrze wpasować. Cóż, co jeszcze jest w tym ciężkiego i w ogóle do nauki? Jeszcze to tyle. Szczerze nie wiedziałem, jaki zrobić poradnik. Ten trik jest super łatwy. Jedyne co jest w tym najważniejsze, żeby pociągnąć tamę, tak? Żeby pociągnąć tamę do siebie. Później można się nauczyć różnych trików, na przykład pull up lighthouse. Do lighthouse'a też zrobię poradnik, czyli że do tego. A pull up lighthouse to oczywiście mi pewnie teraz nie wyjdzie, ale mogę spróbować. No dobra, no i cóż. No i to tyle. Zostawcie subika i lajka. A, jeszcze to takie tylko słówko. Klasyczek. No cóż, dobra, mam nadzieję, że do tej osoby, którą powiedziałem to słowo, to odpowiedziała. A ja się z wami żegnam właściwie. No i cóż, pa pa.